Witam Państwa bardzo serdecznie. Dzisiaj rozmowa w plenerze, a rozmawiać będziemy z protestującymi rolnikami, którzy upominają się o godne życie, które rzekomo ma być zakłócone poprzez wprowadzanie tak zwanego Zielonego Ładu. Ja dzisiaj rozmawiam z panem Oskarem Orlikowskim, rolnikiem z Starej Kiszewy. Witam pana serdecznie.
Witam.
Dlaczego ten protest?
Głównie dlatego, żeby znieść ten Zielony Ład, żeby pokazać też mieszkańcom, którzy nie mają pojęcia w ogóle, o czym ten Zielony Ład jest, żeby zobrazować, jak wygląda nasza sytuacja. Nie strajkujemy tylko dla naszej kieszeni, tylko dla wszystkich konsumentów, żeby te ceny w sklepach trochę staniały i żebyście nie jedli tego chłamu na przykład z Ukrainy.
A skąd wiadomo, że to chłam?
Skąd wiadomo, że to chłam?
A mówi się, że zboże techniczne, różne rzeczy bez certyfikatów.
Tak, my w Polsce tak, zakazują nam wszelkich zabiegów, po naszemu to opryski i tak dalej, środki ochrony roślin, które my mamy pewne normy, których musimy się pilnować, a u nich jest wszystko ograniczone, oni się nie muszą do tego stosować, pryszczą czym chcą, nawożą czym chcą, a my musimy wszystko naturalnie i ekologicznie.
Jak wygląda w tej chwili praca rolnika?
W tej chwili
W tej chwili, bo rozumiem, że jest ciężko, tak? Bo z tego z tym...
jest ciężko i to nie jest taka praca jak kiedyś, że wsiadamy w ciągnik, jedziemy na pole i robimy. Mamy taki stos papierologii, musimy najpierw, zanim zaczniemy cokolwiek robić w polu, przygotować pełną dokumentację, robić zdjęcia, wysyłać. Strasznie to komplikuje i dodaje dodatkowej pracy.
Pan jest też hodowcą?
Tak, bydła.
A jak wygląda hodowla bydła? Też utrudniona jest?
W moim przypadku jeszcze nie. Ci, co mają świnki, to pewnie tam jest znacznie gorzej. Też mam tam swoje kontrole i mnie trochę pilnują i tak dalej. Dochodzi dodatkowych obowiązków, wiadomo, ale w bydle jeszcze nie jest aż to tak złe, moim zdaniem.
Dobra, to wracamy do protestu. Ilu dzisiaj będzie protestujących rolników? Ilu spodziewacie się?
Spodziewałem się około chyba 100, jak się połączymy z innymi miejscowościami, bo cały czas do nas dojeżdżają i będą dojeżdżać. Myślę, że ta setka dzisiaj może być.
To jeszcze przypomnijmy, jak będzie wyglądał ten dzisiejszy protest.
Protest będzie wyglądał na przejeździe przez miasto Kościerzyna. Nie chcemy blokować całkowicie, zrobimy tylko przejazd, żeby się trochę pokazać, zrobić hałasu i tyle.
Czyli to będzie wolny przejazd, taki wolniejszy niż normalnie?
Jeszcze zobaczymy, ale postaramy się to tak zrobić, żeby to w miarę płynnie poszło i żeby to nie przedłużać.
Jakiś czas temu, 2 tygodnie temu chyba był pierwszy protest. Jakie wasze obserwacje po tym pierwszym proteście? Czy on przyniósł spodziewany efekt, czy nie?
Przyniósł tylko jeden rezultat, że znieśli <clears throat> to ugorowanie, które nam zarzucono, że mieliśmy ugorować całej powierzchni ziemi 4%.
Co to znaczy? Nie, że dla takich ludzi, którzy nie mają związku...
Spróbuję to wytłumaczyć. Polega to na tym, że jeżeli rolnik ma całą powierzchnię, którą może uprawiać, przyjmijmy, że to jest 10 hektarów, <clears throat> 10 hektarów i musi w ciągu roku przez zimę 4% z tych 10 hektarów przeugorować, czyli nie obrabiać. Co znaczy, czyli po prostu nie możemy zdobyć tego zysków naszych z tych 4%.
A czemu to ma służyć, takie ugorowanie? Według założeń tych, którzy wymyślili te przepisy.
Ma to służyć temu właśnie, żeby poprawić jakby ekologię, że po prostu zwierzęta będą mogły tam się paść w tym czasie i że emisja spalin, podejrzewam, też wchodzi w grę, a tak dokładnie to nawet nie mam pojęcia, o co chodzi, bo to jest absurd.
Dobrze, to mówiliśmy o tym, co was denerwuje w tych nowych przepisach, mówiliśmy o tym, kto dzisiaj ma wziąć udział w proteście, jakimi drogami pojedziecie. Może jeszcze zobrazujmy, gdzie się protest zaczyna i gdzie w efekcie pojedzie i gdzie skończycie.
Protest zaczyna się w Wielkim Podlesiu, stąd ruszymy w kierunku Kościerzyny. Zaczniemy od, nie wiem jak to tam ulice się nazywają, ale od wiaduktu w stronę centrum. Chcemy zawrócić i jechać z powrotem.
Do której godziny jest zakładany ten protest dzisiaj?
Na razie jest planowane do 15, a czy się przedłuży albo skoczy szybciej, to nie wiadomo.
Dobrze, to pierwszy dzień protestu, bo z tego zapowiedzi organizacji rolniczych wynika, że protest ma potrwać nawet 30 dni, w związku z tym jak przewidujecie, jak sytuacja będzie się rozwijała?
Wszystko będzie wynikało, myślę, w trakcie, będziemy na bieżąco się kontaktować. Jeżeli będą przynosiły się jakieś efekty i ugody, no to będziemy odpuszczać, a jak nie, to nie możemy w tym momencie odpuścić. Powinna być pełna mobilizacja.
Czy możemy też zobaczyć takie obrazy jak w krajach zachodnich, że dochodzi do takich nawet przepychanek z policją, z służbami bezpieczeństwa?
Myślę, że tego się nie dopuścimy. Chcemy to na razie zrobić z pełną kulturą, ale trochę trzeba pokazać swojego charakteru i myślę, że nawet fajnie by było trochę pokazać, że się nie boimy jednak tak jak wszyscy uważają tej policji, służb i tak dalej. Na razie nie chcemy robić żadnego bałaganu, ale myślę, że do tego nas mogą zmusić.
Dobrze, tak naprawdę te wszystkie utrudnienia też wprowadzają pewien chaos na drogach, tak, który utrudnia normalne funkcjonowanie ludzi, mieszkańcom, którzy nie są rolnikami. W związku z tym, co chcecie im powiedzieć?
Ja bym chciał przeprosić w imieniu moim, w imieniu wszystkich rolników i ludzi biorących udział w strajku. Wiemy, że to nie jest wasza wina, serdecznie za to przepraszamy, ale musicie za nas trzymać kciuki i musimy się trzymać tym wszyscy razem, bo my nie strajkujemy, już powtarzam to kolejny raz, nie strajkujemy tylko dla siebie i dla naszej kieszeni, tylko dla nas wszystkich. I fajnie by było, jakbyście trochę nas w tym wsparli, żebyśmy czuli się, że mamy po prostu jakieś wsparcie i że jest to, że nie robimy tego nadaremno, o tak.
Także, szanowni państwo, chcąc pomóc rolnikom, mamy okazać trochę wyrozumiałości z naszej strony, ze strony kierowców, którzy będą stali w korkach. Ja panu dziękuję za rozmowę. Przypomnijmy, pan Oskar Orlikowski z Starej Kiszewy był naszym gościem.
Orlikowski, dziękuję bardzo.
Krzysztof Węcki, do zobaczenia.